Strzelecki, Akademia Muzyczna w Krakowie, również Wydział Intermediów A S P i Katedra Obszarów Sztuki, połączone pracownie, pracownia archisfery i audiosfery.
Próbowaliśmy zrobić model sieci, ale nam wyszła żyrafa niestety.
A ja tam mam drugi, który też, zobacz, jaki tu jest jeszcze. Widziałeś, Marcin? Tu jest jego, tu jest jego przyjaciel. Albo przyjaciółka.
Yy, nie, w sumie nie, nie muszę. Nie, w sumie nie trzeba. Zrobię coś, czego nie robiłem od kilkunastu lat, czyli wygłoszę odczyt. Ponieważ jestem na etapie właśnie baśni, kasztaniaków i takich, takich stworzeń, takich zjawisk, więc uderzę w ten ton, więc chcecie bajki, oto bajka. Były sobie neurony. I tak mogłoby się zaczynać w zasadzie większość tych wystąpień na tej konferencji. Ludzie kultury, ludzie sztuki, poszukując nowych sposobów opisu świata czy źródeł artystycznej inspiracji, chętnie sięgają po aktualne w nauce gorące tematy. Jednak to, co koniec końców z tej nauki czerpiemy, nie ma i nie może mieć charakteru naukowego, co dzisiaj już zaczęło powoli wychodzić. Właśnie nie wiem, pani psycholog, która zadała pytanie o, o E E G, właśnie wyszła, miałem nadzieję, że, <laughs> że sprosta mi, rozwieje pewne jej wątpliwości.
Że nie wyjdzie.
<clears throat> Niestety bardzo często stwarzamy takie pozory. Nie chcę tutaj w tym wystąpieniu, żeby wszystko było troszeczkę mroczne, smutne i pesymistyczne. W zasadzie dzisiaj rano przekonałem się, czytając ten tekst na, na, na świeżo, że jest troszeczkę tak. W rzeczywistości chodzi mi o bardzo pozytywne i e, mm, przyjemne sprawy, które na końcu chciałbym właśnie, na które chciałbym wskazać. Więc generalnie stwarzamy takie pozory. Bardzo często. Właściwie jedną z wyjątkowych osób, która mówi wprost, że tak nie jest, to jest Marek Choloniewski. Nie, to może działać, może nie działać, wszystko jedno, prawda? Natomiast w wielu, wielu przypadkach e, wszystko jedno zależy, co z tym zrobimy, należy nadmienić. Natomiast w wielu przypadkach te pozory są pod szyldem jakby ścisłości e, przedstawiane. E, najczęściej na podstawie strzępów wiedzy naukowej. Te, te strzępy, które dzisiaj pobrzmiewają, to naprawdę, to, to jeżeli ktoś e, <laughs> robi w nauce i usłyszałby to, co tutaj dzisiaj padło wielokrotnie, to by się złapał za głowę, naprawdę. To są to takie, takie sprasowane już informacje, ale do tego dojdę. Ale to dla nas nie ma znaczenia artystów, właśnie o to chodzi. Najczęściej na podstawie tych strzępów budujemy fantastyczną baśń, opowieść, bądź też mówiąc aktualnym językiem, taką narrację czy dyskurs. Neurobaśń czy neuronarracja jest znakomitym i bardzo aktualnym tego przykładem rzeczywistości, choć wszyscy o nim mówimy, wiemy o mózgu naprawdę niewiele, jednak w sztuce właściwie nie ma to znaczenia, ostatecznie liczy się dla nas ciekawa opowieść. Mówiąc w kategoriach mód intelektualnych czerpiących źródła w nauce, można powiedzieć, że w pierwszej połowie dwudziestego wieku takim, takim źródłem była fizyka, wspaniałe epokowe odkrycia fizyki, psychologii empirycznej, behawioryzmu czy pseudopsychologii, psychoanalizy. W drugiej połowie to był wiek informacji, wiek właśnie obliczeniowości. I teraz wiele wskazuje na to, że Wiek dwudziesty pierwszy będzie wiekiem biologii, wskazuje na to wielu komentatorów, jak Francis Fukuyama, z którym się można godzić, może nie, ale wyłania pewne, pewne istniejące jakby podskórnie tematy. I oczywiście John Tierney w książce wspaniałej Ślady Frankensteina, nauka, genetyka i kultura masowa. Tendencje widać właśnie już nawet w informatyce, gdzie korzystamy jeszcze z narzędzi obliczeniowych, ale już zainspirowanych biologią, jak sieci neuronowe, algorytmy mrówkowe, genetyczne, czy automaty komórkowe. Dostrzegamy potęgę organizmów biologicznych i implementujemy, próbujemy go właśnie emulować jeszcze obliczeniowo. Dlaczego teraz? Jakie czynniki wpływają na taki stan rzeczy? Oczywiście odkrycia naukowe są tutaj źródłem, lecz szybko przechodzą do filozofii, do ikonografii, do filmu. Podsycana jest, podgrzewana atmosfera tego dyskursu, mamy, mamy wizje różnego rodzaju przedstawiane w filmografii, chociażby dotyczące, już nie będę wymieniał, ale wszyscy znamy tę sytuację z kina. Jeżeli chodzi o filozofię, na przykład nie mam, naj, najbardziej newralgicznym działem filozofii jest etyka, która staje się teraz bioetyką i tak dalej. Z zupełnie innej strony, wśród czynników stymulujących neuronarrację, i to jest jeden z głównych wątków tego e, odczytu, e, wskazać można na wydawałoby się niepozorny społeczny mechanizm, jakim jest instytucjonalna biurokracja. Spora część wysiłku współczesnego twórcy idzie na zdobywanie środków na projekty, granty w ramach odpowiednich struktur rządowych. Zasada rozdzielania środków jest dokładnie, dosłownie sklonowaną wersją zasad obecnych w dziedzinach ścisłej nauki. To, co mamy w sztuce, bardzo często jest sklonowane z nauk ścisłych. Żaden urzędnik nie podejmuje decyzji na podstawie jakiejś tajemniczej wartości artystycznej, natomiast powołanie się na, powołując się na, na badania naukowe, aktualne, modne, niezawodnie zdobywamy punkty. To jest być może i pozorny, niepozorny czynnik, ale wielokrotnie na co dzień dostrzegam jego wpływ. Chcąc zdobyć pieniądze, godzimy się na reguły tej gry. Zdobywamy w końcu stopnie naukowe, prawda? Przyjmując więc język ścisłej nauki. Jednak najczęściej, powiedzmy to otwarcie, jedynie stwarzamy takie pozory, że jest to język naukowy. Naprawdę. Oczywiście później będzie dyskusja, ale, ale mam nadzieję, że, że przekonująco teraz pokażę, o co tutaj chodzi. Co takiego intrygującego artyści znajdują w odkryciach naukowych? Oczywiście z jednej strony kieruje nami po prostu czysta ciekawość, z drugiej strony piękno samej nauki, to jest też piękno estetyczne, natomiast żeby poznać piękno, nie wiem, prostego wzoru matematycznego, trzeba się przekopać przez setki stron wzorów gęsto zapisanych, żeby do tego wzoru i do tego piękna dojść. To, co widzimy w mediach, w popularnych mediach, E równa się M C kwadrat, nikt nie wie, skąd się to wzięło. To jest po prostu właśnie pigułka, pop, pop wzór, można powiedzieć, a nie żaden, żadne piękno naukowe. Te dwa modusy, tak jakby umysłowej i twórczej natury, nie da się zresztą oddzielić. My, artyści, też jesteśmy ciekawi świata, naukowcy też są ciekawi piękna. Te dwa modusy są, przenikają się nieustannie. Chodzi o dążenie człowieka, natomiast tutaj jeszcze chciałbym jeden, jeden wątek poruszyć. Istnieje pewien aspekt zagadnienia, o którym warto wspomnieć. Nadano mu w humanistyce miano mitu faustowskiego. Chodzi o dążenie człowieka do odkrycia fundamentalnych zasad rządzących światem, o pragnienie rozwiązania zagadki ludzkiej duszy, motyw obecny już w pierwszych, u pierwszych greckich filozofów jako poszukiwanie prazasady, czyli arche. Prawda? Tutaj znakomitym przykładem jest dogmat pitagorejski, liczba jako zasada wiążąca światem, zresztą to jest dogmat bardzo silnie związany właśnie z muzyką. Od, przez stulecia, właściwie tysiąclecia postrzegano piękno muzyki w kategoriach pitagorejskich, czyli proporcji liczb. To jest ten dogmat, który za, za, zaowocował bardzo płodnym, płodnym intelektualnie ogromnym obszarem. Bliżej naszym czasom mit ów jest na nowo, na nowo odżył u średniowiecznych alchemików z całym im poszukiwaniem kamienia filozofów. Prawda? Z tej tradycji właśnie wywodzi się legenda doktora Faustusa, a na przykład współcześnie wśród muzyków, kompozytorów, którzy stosują sztuczną inteligencję, na takiego jakby Wiktora Frankensteina kreuje się David Cope, który tworzy jakby, powołuje do życia sztucznego kompozytora zdolnego tworzyć w dowolnym stylu muzycznym. I takie eksperymenty z muzyczną sztuczną inteligencją wywołują automatycznie wyobrażenie maszyny zdolnej komponować tak zwane wielkie dzieła, mówiąc bardziej merkantylnie, przeboje kultury muzyki pop na przykład i zdobywanie pieniążków tą drogą. Tak? Jeżeli potrafimy coś takiego wygenerować, dlaczego nie potrafimy zdobyć sławy, kariery i tak dalej. Tu i ówdzie napotykam marzycielskie wizje o tym oddolnym, fizjologicznym oddziaływaniu na psychikę człowieka, słuchacza, na przykład Szymon Strzelec wyobraża sobie opracowanie, tutaj tutejszy kompozytor, student, opracowanie w przyszłości rodzaju muzycznej pigułki, czy szczepionki, które oddziałując farmakologicznie na system nerwowy wywoła pewne doznania zmysłowe, na przykład dźwiękowe i w ten sposób pożądane wrażenia estetyczne. Podobna neuroopowieść, czy podobną neuroopowieść przy, powtarza na przykład znany fotograf, portrecista Andrzej Dragan, notabene z wykształcenia fizyk, Państwo na pewno znają te jego takie niepokojące portrety. W wywiadach opisuje źródła swej twórczości w terminach niemal naukowych. Mówi, że w mózgu znajduje się obszar odpowiedzialny za rozpoznawanie ludzkich twarzy, a jego rolą jako artysty jest intensywne pobudzanie tego obszaru. Neurofotograf, to brzmi dumnie i medialnie oczywiście. Więc historia jest w sumie dość stara. Baśń pitagorejska czy mit faustowski mówią o dążeniu do odkrycia reguł rządzących światem, a szczególnie najbardziej tych tajemniczych aspektów jak zagadka duszy, nieśmiertelności, czy właśnie tajemnica piękna. Są to konieczne tropy, kanoniczne tropy kulturowe. Podobnych przykładów jest więcej, jak na przykład odkrycia Kopernika, które przenikają do świadomości, prawda, potocznej, burzą, wywołując jakby niepokojące doznanie, że nie jesteśmy już centrum wszechświata i tak dalej, teoria względności, można by mnożyć, zasada nieoznaczoności Heisenberga, czy właśnie ten kot Schrödingera, który się wczoraj odezwał podczas koncertu. Mnóstwo takich, takich można mnożyć tych impulsów. Można też przelecieć, to, to zawsze się działo w średniowieczu, ideą taką nadrzędną była muzyka jako odbicie harmonii sfer, prawda, harmonia mundi.
Już w baroku muzyka była jakby, w wielu pismach jest opisywane aktualnie, równolegle to szło z nauką ówczesną, była opisywana muzyka jako impuls pobudzający krążenie płynów ustrojowych, w ten sposób wywołujących afekty. Ciało jest jakby takim rodzajem mechanizmu, układem hydraulicznym, rur i tak dalej, a muzyka pobudza, czyli równolegle właśnie z wizją człowieka ówczesną. Już w oświeceniu bardziej muzyka była traktowana zgodnie z ówczesną wiedzą już akustyczną, czyli tak jako naturalistycznie, prawda? E, muzyka jako część natury, a my rezonujemy z tą naturą, bo jesteśmy przez naturę też stworzeni. E, romantyzm to trochę jakby wieki mroczne, średnie znowu, prawda, czyli powrót do intuicji. E, i tam wizja świata oczywiście romantyczna bardziej zaważyła, natomiast ważne to może być też ciekawe, e, już w, w, w dziewiętnastym wieku zdawano sobie sprawę, że muzyka to są drgania. Fonoautograf de Merville'a, prawda? To jest, to jest pięćdziesiąty siódmy rok, tysiąc osiemset pięćdziesiąty siódmy, gdzie zwizualizowano falę dźwiękową, wave'a tak zwanego zaczęto sobie kreślić i oczywiście rezonatory von Helmholtza, które dowodziły, że dźwięk jest złożonym zjawiskiem z wielu drgań składowych. No więc w dwudziestym wieku zauważmy, że na początku dominował język fizyki, bo fizyka wtedy była na czasie. Mówiono o napięciach, odprężeniach, rozładowaniach w muzyce, tektonice, prawda, poziomach energetycznych także, więc ten język również przenikał. Natomiast dwudziestowieczna muzyka rozszczepiona, na niespo-, rozszczepiona jest na niespotykaną dotąd wielość indywidualnych systemów kompozytorskich, technik, języków. Istna muzyczna wieża Babel, można powiedzieć. Każdy kompozytor ma ambicje stworzyć swój własny język. No więc oryginalny system wymaga oryginalnych inspiracji i tutaj kompozytorzy nadzwyczaj często zwracają się ku najróżniejszym teoriom naukowym. Wystarczy wspomnieć e, proces jonizacji w sieciach krystalicznych w muzyce jako jeden z motywów muzyki Varèse'a, e, czy na przykład matematyczna te teoria chaosu w tak zwanych stochastycznych utworach Xenakisa. W dzisiejszym wyścigu po unijne dotacje ci dwaj byliby z pewnością w ścisłej czołówce. Wyraźnie piętno teorii zbiorów czy topologii nosi muzyka serialna. Odkrycia psychologii empirycznej inspirują Lutosławskiego. Z przykładów na najbliższych, na przykład kwantową teorię świadomości Penrose'a, czyli tą, która dyskutuje z tym, co pan Lisek dzisiaj przedstawił, że można obliczeniowo. Penrose twierdzi, absolutnie obliczeniowo nie da się tej świadomości emulować, tylko kwantowo i tą teorią przez wiele lat inspirowała się Ola Gryka, prosząc mnie o konsultację, a dzisiaj ta teoria też fascynuje Franka Araszkiewicza, również kompozytora naszej akademii. Relacja nauka-kultura. Więc przeglądając literaturę, zobaczmy jaki czas, ile stron. O, super. Przeglądając literaturę przedmiotu, można zauważyć, że stosunkowo niewiele jest na temat wpływu nauki na kulturę dzisiaj. To jest zastanawiające, jak może tak być mało tekstów, jeżeli Państwo zaczną googlować, czy tam inne wyszukiwarki zaprząc do pracy, okazuje się, że mało jest tekstów o wpływie nauki na kulturę. To, o czym ja tutaj mówię. Natomiast bardzo wiele jest o tym storytelling, że właściwie e, naukowym storytelling, że to kultura wpływa na naukę. I to jest zastanawiające, czyli e, nauka, która dawniej była królestwem obiektywnego, czystego poznania, traktuje się dzisiaj jako część kultury z całym wynikającym stąd uwikłaniem w czynniki antropologiczne, społeczne, filozoficzne, a nawet polityczne i ekonomiczne. Wydaje mi się, że powodem tego jest to, że dominuje dziś antropologia kulturowa w ogóle w nauce i my nakładamy jakby tę narrację antropologiczną, humanistyczną na ścisłą naukę, prawda? To dotąd to pole autonomicznej, autonomicznego dążenia do zdobywania wiedzy, można powiedzieć. Więc, tak, coś głośniej się zrobiło. <laughs> Przewrotnie więc taka perspektywa wynika właśnie z tendencji dominujących w nauce. A więc czy mamy do czynienia z nieustanną i podstępną scjentystyczną propagandą, czy jako artyści dajemy się nieustannie mamić tym naukowcom? Wydaje się, że mamy na to pewien sposób. Jest nim twórcza interpretacja tych faktów naukowych oczywiście. Jako ludzie potrzebujemy spójnej opowieści o świecie, aby wiedzieć, jak jest, jak żyć. Niegdyś wobec wątpliwości wiedzy naukowej, wątłości wiedzy naukowej taką rolę pełniła religia, e, dostarczała ludziom przekonujących e, opowieści, wyjaśnień i wskazówek. Dziś rolę tę przejęła w znacznym stopniu nauka. Trzeba zaakcentować w tym miejscu ten termin, czy sformułowanie przekonywująca opowieść. Aby narracja w odczuciu odbiorcy była przekonywująca, musi być, to jest warunek niezbędny, po prostu zrozumiała, w jakiś sposób zrozumiała. I tu pojawia się problem, ponieważ współczesna nauka tak naprawdę jest niesłychanie złożona i rozproszona po poszczególnych specjalizacjach. Nie ma człowieka, który, jak to mówi kiedyś Tadeusiewicz, Ryszard Tadeusiewicz, pewnie znany Państwu też specjalista od sieci, nie ma kogoś, cytuję, kto by wziął to wszystko do kupy. Tak powiedział pan rektor A G H, więc mogę sobie pozwolić na cytat. E, że nawet napisał w książce jedną, którą Natalia ma akurat. <laughs> E, Do tego zakresu, czyli w sumie tak, rozproszenie i skomplikowanie wiedzy. Podobno ostatnią osobą, która wiedziała wszystko, miała całokształt aktualnej wiedzy, był Goethe, a było to dwieście lat temu, powiedzmy sobie, tak? Czyli wszelkie programy popularyzacji nauki, choć niewątpliwie cenne, są pewną, proponują pewną zdroworozsądkową interpretację, czy uproszczenia. Tak zwane teksty popularno-naukowe, jak sobie wczoraj kupiłem, to jest świetnie, świetnie mówi o tym ten, ten poradnik inteligenta. Praktycznie każdy artykuł jest o tym, co ja tutaj mówię. Takie zdroworozsądkowe, dawniej się mówiło na chłopski rozum, dziś już nie wypada, interpretacje nauki. E, więc dopiero wtedy fakty te, przetrawione i sprasowane, podaje się, by wywołać w odbiorcy odczucia typu hmm, coś jest na rzeczy, to brzmi sensownie, albo to by wiele wyjaśniało, a w sztuce o, to bardzo inspirujące. Dopiero przez odniesienie do codzienności, przez interpretację tych abstrakcyjnych teorii w kategoriach zwykłej ludzkiej egzystencji, opowieść staje się przekonywująca. No i teraz mam taką historię, przekonałem się kiedyś, szkoda, że nie mam profesora Vetulaniego, odwiedziłem kiedyś jeden z jego, Jeden z jego wykładów to jest na Kopernika w dziale psychiatrycznym, są takie spotkania i tam był Vetulani zaproszony przez psychologów i psychoterapeutów i psychiatrów. On oczywiście mówił z punktu widzenia neurologa, czyli przedmiotowo o człowieku, jako układzie przełączników i tak dalej. Natomiast pojawiło się pewne napięcie, bo psycholodzy mówili podmiotowo o tym, że trzeba z, z pacjentem przepracować pewne jego historie. Ja tak się ośmieliłem wtedy zabrać głos, mówię, żeby, żeby sprowadzić to na jakieś wspólne pole. I mówię, ale proszę Państwa, ale to są inne języki, znaczy pacjentowi nie można, my, my wiemy, że człowiek jest tą maszynką, tak, powiedzmy, tym, tym mechanizm, mechanizmem funkcjonującym, ale pacjentowi tego nie wolno powiedzieć, bo on woli taką historię, opowieść, storytelling o swoim problemie, że